Za nim ślad. Już przepiękny to i białych róż. Przeszło.
Po raz 11 w szkole w Osali w gminie Osiek odbył się konkurs pieśni żołnierskich i partyzanckich. Ze sceny wybrzmiały najpiękniejsze melodie tego gatunku. O laury pierwszeństwa w trzech kategoriach rywalizowało 33 młodych, bardzo utalentowanych artystów.
Obwód naszej szkoły to bardzo bogaty obwód ze względów historycznych. Z tych terenów wywodzi się działalność oddziału partyzanckiego Jędrusie. Na naszym tutaj terenie, w niedalekiej Trzciance, zginął Władysław Jasiński, dowódca oddziału partyzanckiego Jędrusie 9 stycznia 1943 roku. Ale też w naszej szkole uczył się Adam Bień, minister Polskiego Państwa Podziemnego, i wywodzi się Kazimierz Sabat, prezydent RP na uchodźstwie. Nasza szkoła zawsze dbała o rozwój patriotyzmu u dzieci, tego współczesnego patriotyzmu i właśnie organizacja takiego konkursu jest przejawem patriotyzmu młodego pokolenia.
O miejsca, dyplomy, nagrody, ale i o splendor walczyli utalentowani wokalnie uczniowie z 7 szkół.
W konkursie biorą udział szkoły z terenu gminy Osiek, ale także zaprzyjaźnione szkoły, które noszą imię Władysława Jasińskiego oddziału partyzanckiego Jędrusie. Są to Gawłuszowice, Sulisławice czy też Ruszcza.
Komisja konkursowa, której przewodniczył Wojciech Buda, oceniając wykonawców, zwracała uwagę na:
Głównie aspekty muzyczne, dobór repertuaru oraz także całokształt, czyli stroje, choreografia, jeżeli będzie przygotowana, i także takie aspekty językowe, jak dykcja, poprawność wymowy, interpunkcja.
Zdaniem szefa jury młodzież śpiewa coraz lepiej, a to wcale nie ułatwia oceny.
Bo jest coraz ciężej to oceniać wszystko i wyłowić tą perełkę i też no, ciąży nam to później, czy wybraliśmy odpowiednio, bo to są długie przygotowania i widać, że wszyscy faktycznie wkładają w to serce i jest to na coraz wyższym poziomie.
Jurorzy wyrazili zadowolenie, że udział w konkursie o tematyce patriotycznej, żołnierskiej jest dobrowolną decyzją młodych ludzi.
Widać, że to nie jest narzucone przez szkołę, tylko faktycznie te dzieci też odnajdują w tym radość i to jest takie żywe, autentyczne z ich strony.
Do udziału w konkursie nie trzeba było specjalnie namawiać Gabrieli. Uczennica szkoły podstawowej w Osieku zdecydowała się poddać ocenie, wykonując trudną piosenkę Biały Krzyż.
Śpiewanie to jest moja pasja, a ta piosenka jest troszkę wymagająca. Przygotowałam się, no też jak usłyszałam, że będzie konkurs, no to oczywiście się zgłosiłam, bo biorę udział w takich konkursach.
Z Podkarpacia, a konkretnie ze szkoły w Gawłuszowicach, powiat mielecki, przyjechała do Ossali Karolina Miś.
Utalentowana wokalistka, którą do konkursu zgłosiła nauczycielka, przygotowała piosenkę Wrzosy, którą w 1969 roku Złoty Pierścień Festiwalu w Kołobrzegu wyśpiewała Dana Lerska. Wokalistka z Gabłuszowic pochodzi z umuzykalnionej rodziny i do konkursu w Osali przygotowywała się z własnym tatą.
Zawsze z tatą wieczorami ćwiczymy piosenki, śpiewamy i on mnie przygotowywuje.
A jak reszta rodziny reaguje na takie próby?
Też reszta rodziny myślę, że dobrze reaguje, bo cała rodzina śpiewa i, że tak powiem, jesteśmy taka muzyczna rodzina.
Tradycją konkursu organizowanego przez Szkołę w Osali jest, że wszyscy jego uczestnicy zostają docenieni.
Zawsze wyróżniamy wszystkich uczestników, nie tylko pierwsze trzy miejsca otrzymują statuetki, a pozostali uczestnicy wyróżnienia i nagrody rzeczowe.
Pięknemu śpiewaniu patronowali burmistrz Osieka Magdalena Marynowska i świętokrzyski kurator oświaty. Jerzy Strzyż, STV Info.